Noc była lodowata, a wiatr wył między rozległymi lasami wschodniej Polski. Śnieg opadał ciężko, przykrywając wszystko grubą warstwą bieli. Michał, mężczyzna po 40, szedł samotnie wzdłuż odosobnionej ścieżki. Dźwięk jego kroków był tłumiony przez puk śniegu. Na plecach niósł ciężki plecak, a ciepłe, zimowe ubrania ledwie chroniły go przed przeszywającym zimnem. Cisza była głęboka, przerywana jedynie trzaskiem gałęzi w oddali. Michał, doświadczony leśniczy, znał te tereny jak własną kieszeń. Po całym dniu patrolowania marzył tylko o powrocie do swojej małej chaty w dolinie, gdzie czekały na niego ciepły ogień i prosta zupa. Ale gdy skręcił za zakręt ścieżki, nagle się zatrzymał. Tam, w słabym świetle księżyca odbijającego się od śniegu, zobaczył coś, co go zaniepokoiło. Wilk. Zwierz leżał w bezruchu, ciężko oddychając. Jego szare futro było popłamione krwią, a tylna łapa wyglądała na złamaną, wygiętą pod nienaturalnym kątem. Michał poczuł, jak serce zaczyna mu szybciej bić. Wilki były rzadkością w tych okolicach, a znalezienie jednego samotnego, do tego rannego, było czymś wyjątkowym. Wiedział, że dzikie zwierzę, nawet ranne, mogło być niebezpieczne, ale w spojrzeniu tego wilka było coś, co sprawiło, że się zawahał. Ich oczy spotkały się na krótką chwilę. Oczy wilka nie były wyłącznie pełne instynktu. Był tam strach, ale i coś głębszego, niemal jak cicha prośba o pomoc. Michał powoli przykucnął, starając się nie wystraszyć zwierzęcia. Spokojnie, przyjacielu, szepnął cicho. Jego głos ledwie przebijał się przez wiatr. Nie zrobię ci krzywdy. Wilk słabo warknął, ale nie poruszył się. Było jasne, że nie miał siły ani uciekać, ani walczyć. Michał wiedział, że jeśli zostawi go tutaj, zwierzę umrze w ciągu kilku godzin z wycieńczenia, zimna albo padnie ofiarą innych drapieżników. Dylemat był okrutny. Powinien ryzykować i spróbować pomóc wilkowi, czy zostawić go na pastwę losu. W końcu Michał podjął decyzję. Zdjął plecak i wyciągnął z niego koc. Wiedział, że to może być niebezpieczne, jeśli wilk zdecyduje się zaatakować, niewiele będzie mógł zrobić, ale sumienie nie pozwalało mu odejść. No, chodźmy, chłopcze, wyszeptał, delikatnie owijając wilka kocem. Zwierzę nie stawiało oporu. Może z wycieńczenia, a może z jakiegoś innego powodu. Michał ostrożnie podniósł wilka, czując jego ciężar w ramionach. Droga do chaty wydawała się nie mieć końca. Każdy krok był walką z mrozem i wiatrem. Kiedy wreszcie dotarł na miejsce, Michał ułożył wilka blisko kominka, otulając go kocami. Dokładnie obejrzał jego łapę i potwierdziły się jego obawy. Była złamana.
Bez dostępu do weterynarza zrobił, co mógł, prowizorycznie usztywnił łapę kawałkami drewna. Przez cały czas wilk leżał spokojnie, jego oczy uważnie wpatrywały się w Michała, jakby rozumiał, że ten stara się mu pomóc. Tej nocy, podczas gdy na zewnątrz szalała burza śnieżna, Michał czuwał przy wilku, upewniając się, że zwierzę nie spróbuje uciec ani nie pogorszy swojego stanu. Mimo wszystko między nimi zaczęła tworzyć się dziwna więź. Wilk przetrwał tę pierwszą noc. Ale dla Michała to spotkanie miało być jedynie początkiem historii, która na zawsze odmieni jego życie. Poranek przyszedł cicho, a śnieg przestał padać. Michał obudził się na fotelu obok kominka, gdzie spędził noc, pilnując wilka. Gdy otworzył oczy, zauważył, że zwierzę wciąż leży tam, gdzie je zostawił, choć jego spojrzenie stało się bardziej czujne. Nie było już w nim tego samego strachu, co poprzedniego wieczora, ale ostrożność wciąż dominowała. Michał nie mógł nie zastanawiać się, czy podjął dobrą decyzję, zabierając wilka do domu. Wiedział, że to było ryzykowne, ale czuł, że nie mógł postąpić inaczej. Pierwsze dni były trudne zarówno dla Michała, jak i dla wilka. Zwierzę odmawiało jedzenia i piło wodę tylko wtedy, gdy Michał zostawiał ją blisko niego i odchodził na bezpieczną odległość. Leśniczy postanowił nie naciskać, dał wilkowi przestrzeń, której potrzebował. Tymczasem sam zajął się naprawą swojej chaty, zniszczonej przez ostatnie burze, ale co chwilę zerkał w stronę zwierzęcia, upewniając się, że nic mu nie dolega. Michał zauważył, że z każdym kolejnym dniem wilk staje się bardziej ufny. Już po trzecim dniu zaczął zjadać kawałki mięsa, które Michał dla niego przygotowywał, choć nadal z dystansem. Leśniczy, obserwując te drobne postępy, poczuł dziwne ciepło w sercu. Samotne życie w lesie od lat go przytłaczało, a obecność tego dzikiego stworzenia, choć na początku wydawała się zagrożeniem, zaczęła wypełniać pustkę, której istnienia nawet do końca nie zauważał. Pewnego wieczoru Michał postanowił nazwać swojego nowego towarzysza. Nie wiedział dlaczego, ale słowo wataha przyszło mu na myśl ironiczne, bo wilk był sam, bez swojej grupy. Jednak Michał miał wrażenie, że ten samotnik nosił w sobie ducha całej watahy, jakby reprezentował coś większego. Gdy wypowiedział to słowo na głos, wilk lekko uniósł głowę i spojrzał na niego, jakby instynktownie rozumiał, że właśnie otrzymał imię. Przez kolejne dni Michał i wataha powoli budowali coś na kształt zaufania. Wilk pozwalał mu zbliżyć się na coraz mniejszą odległość, a nawet czasami unosił łeb w odpowiedzi na jego ciche słowa. Jednak Michał wiedział, że dzikie zwierzę nigdy w pełni się nie oswoi. W głębi duszy czuł, że ich czas razem jest tylko chwilowym momentem, który zakończy się, gdy wataha wyzdrowieje i wróci do lasu.
Minął tydzień, a Wataha coraz lepiej znosił obecność Michała. Wilk wciąż był ostrożny, ale przestał reagować nerwowo, gdy Michał siadał bliżej kominka. Ranna łapa, mimo prowizorycznego usztywnienia, zaczęła się powoli goić. Michał zauważył, że Wataha starał się delikatnie obciążać chorą nogę, choć wciąż unikał gwałtownych ruchów. Leśniczy czuł pewną dumę, jego starania przynosiły efekty. Jednak w tym wszystkim pojawił się też niepokój. Czy po wyzdrowieniu wilk po prostu odejdzie? Wataha stał się częścią codziennych rytuałów Michała. Rankiem leśniczy otwierał okiennicę, wpuszczając zimowe słońce, a wilk obserwował każdy jego ruch, jakby próbował zrozumieć tę ludzką rutynę. Michał mówił do niego, czasem żartował na głos, opowiadając o zwykłych sprawach, choć wiedział, że wilk go nie rozumie. A może rozumiał przynajmniej w tym szczególnym, instynktownym sensie, który istnieje między człowiekiem a dzikim zwierzęciem. Pewnego popołudnia Michał postanowił wyjść przed chatę i pospacerować wokół, żeby sprawdzić, czy śnieg nie uszkodził płotu. Ku swojemu zaskoczeniu, Wataha, choć z początku niechętnie, podążył za nim. Szary wilk, poruszający się ostrożnie, z każdą minutą stawał się coraz bardziej swobodny w nowym otoczeniu. Widok zwierzęcia, które jeszcze tydzień temu wydawało się na granicy śmierci, teraz spokojnie kroczącego po śniegu, wywołał w Michałku mieszankę radości i podziwu. Spacerowali w ciszy, jakby obaj rozumieli, że słowa nie były potrzebne. Michał zatrzymał się przy granicy lasu, patrząc na horyzont pokryty białą czapą. Wataha także się zatrzymał, ale zamiast uciec w stronę drzew, wrócił na bezpieczną odległość w pobliże Michała. To zachowanie wprawiło mężczyznę w zdumienie. Dlaczego tu zostajesz? Pomyślał. Jednak Michał wiedział, że ten spokój nie potrwa wiecznie. Wilk należał do lasu, do dzikiej natury, której był symbolem. Mimo że teraz wydawało się, że między nimi rodzi się coś wyjątkowego, Michał coraz bardziej zdawał sobie sprawę, że to tylko kwestia czasu, zanim Wataha odejdzie. A jednak, stojąc obok niego tego dnia, poczuł coś, czego nie czuł od lat, prawdziwą więź z czymś większym niż on sam. Kilka dni później Michał obudził się przed świtem. Świat za oknem był spowity ciszą, którą potęgowała gęsta warstwa śniegu. Ogień w kominku dawno wygasł, a wilk leżał zwinięty w kłębek na podłodze, oddychając spokojnie. Michał przez chwilę wpatrywał się w niego, zastanawiając się, jak bardzo zmieniło się jego życie w ciągu tych kilku dni. Był samotnikiem, który przez lata unikał ludzi, a teraz dzielił swoją przestrzeń z dzikim stworzeniem. Podczas śniadania zauważył, że Wataha nie spuszcza z niego wzroku. Michał czuł, jakby wilk próbował odczytać jego myśli.
Wciąż pamiętał, jak znalazł go w lesie rannego, samotnego, na granicy życia i śmierci. Teraz widział w nim siłę i determinację, które przypominały mu o czymś, co sam dawno stracił. To było niemal jak lustro, w którym odbijały się jego własne lęki i nadzieje. Tego dnia Michał postanowił po raz pierwszy zabrać Watahę na dłuższą wyprawę. Założył ciepłą kurtkę, chwycił kij do podpierania i ruszył w stronę lasu. Wilk, choć wciąż lekko utykający, podążył za nim bez wahania. Śnieg skrzypiał pod butami Michała, a ich ślady przecinały białą pustkę, prowadząc w głąb drzew. Michał czuł dziwny spokój, jakby obecność wilka pozwalała mu po raz pierwszy od lat poczuć się naprawdę żywym. W środku lasu zatrzymali się przy małej polanie, gdzie Michał często siadywał w przeszłości, gdy chciał odpocząć od codziennych obowiązków. Wataha, zamiast biegać po okolicy, usiadł obok niego i spojrzał w dal. Jego złote oczy zdawały się widzieć coś, czego Michał nie potrafił dostrzec. Cisza między nimi była ciężka, ale jednocześnie pełna zrozumienia. Nagle gdzieś w oddali rozległo się wycie. Było głębokie i przenikliwe, a Michał od razu zrozumiał, że to inne wilki. Spojrzał na Watahę, zastanawiając się, jak ten zareaguje. Zwierzę uniosło głowę i zamarło, jakby nasłuchiwało. Michał poczuł ukłucie w sercu, wiedział, że ten dźwięk mógł oznaczać koniec ich wspólnej drogi. Ale ku jego zaskoczeniu, Wataha nie odpowiedział. Zamiast tego spojrzał na Michała, jakby podejmował decyzję, którą tylko on mógł zrozumieć. Droga powrotna do chaty była cicha, ale Michał nie mógł pozbyć się poczucia nieuchronności. Gdy dotarli do domu, Wataha usiadł przed drzwiami i spojrzał na las, a potem na Michała. Był to moment, w którym człowiek i zwierzę zdawali się dzielić czymś, co wykraczało poza słowa. Michał poczuł, że ich więź była silniejsza, niż mógłby się spodziewać, ale wiedział, że nie może zatrzymać wilka na zawsze. Michał nie potrafił przestać myśleć o ostatnim spotkaniu z Watahą. Jego wilk nie odpowiedział na wycie innych wilków, co wydawało się niemal nieosiągalne. Michał wiedział, że dzikie zwierzęta nie pozostają w jednym miejscu, nieterytorialne, a jednak coś w zachowaniu Watahy sprawiało, że czuł, iż więź między nimi jest czymś wyjątkowym. Co to znaczyło? Zastanawiał się, czy wilk poczuł, że nie może opuścić Michała, bo ten tak samo go potrzebuje. Ale Michał wiedział, że więzi te są kruche i że w pewnym momencie natura wygra. Rano Michał poszedł po drewno do lasu, a Wataha jak zwykle podążał za nim. Lubił te krótkie wypady na skraj lasu, gdzie mógł w spokoju ładować swoje zapasy na zimę. Kiedy wracali, Michał zauważył, że w lesie jest coś niepokojącego. Wilk biegł za nim szybciej niż zwykle, a w jego oczach tlił się niepokój.
Michał zatrzymał się, próbując zrozumieć, co się dzieje, ale Wataha nie zwrócił na niego uwagi. Jego zmysły były wyostrzone, coś w lesie było nie tak. W końcu Michał poczuł to także. Daleko na horyzoncie, tuż przed wejściem do lasu, pojawiły się sylwetki. Grupa wilków. Michał czuł, jak serce mu bije szybciej. Zrozumiał, że to może być moment, na który czekał Wataha. Czas na decyzję. Wrócić do dzikiej grupy czy zostać z Michałem? To była chwila, w której wilk musiał podjąć decyzję, która mogła zmienić wszystko. Michał poczuł, że nie może tego zatrzymać, nie może zmusić Watahy do czegoś, czego on sam nie chciałby robić. Wataha przez chwilę wpatrywał się w Michała, a potem spojrzał w stronę swoich rodaków. Michał stał nieruchomo, czując, jak ogromne emocje zaczynają go przytłaczać. Zrozumiał, że to, co się teraz wydarzy, nie będzie miało odwrotu. Chciał, by Wataha pozostał, ale wiedział, że wolność jest najważniejsza, a natura wilka jest silniejsza niż jakiekolwiek więzi, które mógłby zbudować z człowiekiem. Wataha ruszył w stronę grupy. Michał patrzył, jak oddala się w śnieżnej zamieci, jego sierść lśniła w zimowym świetle, jakby sam las go wzywał. Michał stał tam, serce mu pękało, ale jednocześnie czuł ogromny szacunek do tej decyzji. Wilk wracał do swojego naturalnego środowiska, choć część Michała nie potrafiła pogodzić się z tym, że ich czas razem dobiegł końca. Ale zanim Wataha zniknął za drzewami, odwrócił się jeszcze raz. Spojrzał na Michała, jakby chciał coś powiedzieć, coś, co było niemożliwe do wyrażenia w słowach. Michał uśmiechnął się smutno, wiedząc, że to nie koniec ich historii. Może w jakiejś innej formie, może gdzieś daleko w przyszłości, ich drogi znów się skrzyżują. Ale teraz musiał pozwolić Watahowi odejść. Michał wrócił do chaty w milczeniu. Wokół panowała niepokojąca cisza, jakby las sam przeżywał tę chwilę rozstania. Śnieg nadal padał, tłumiąc dźwięki, a Michał czuł, jakby z każdą chwilą jego świat stawał się coraz bardziej pusty. Wataha odszedł. Ta myśl brzmiała w jego głowie niczym echo. Widział w wilku coś więcej niż tylko dzikie zwierzę, był jego towarzyszem, a może nawet symbolem czegoś, co Michał dawno stracił – zaufania, nadziei, odwagi. Minęło kilka dni. Michał zajął się swoimi codziennymi obowiązkami, starając się wypełnić pustkę, którą zostawił po sobie Wataha. Chodził do lasu, ale nigdzie nie widział śladów wilka. Wieczorami siadał przy kominku, wspominając ich wspólne chwile. Czasem czuł gniew na siebie, że pozwolił wilkowi odejść, a czasem zrozumienie, że tak właśnie musiało być. Jednak to, co czuł najczęściej, to tęsknota. Pewnego dnia, podczas jednej z wypraw do lasu, Michał zauważył coś niezwykłego.
Na skraju ścieżki, gdzie zawsze razem odpoczywali, znalazł ślady łap. Były świeże. Michał poczuł, jak serce zaczyna bić szybciej. Czy to możliwe, że Wataha wrócił? Zaczął podążać za śladami, które prowadziły głębiej w las. Każdy krok niósł ze sobą nadzieję i obawę, co, jeśli to nie był on? Ślady doprowadziły go do polany, gdzie po raz pierwszy znalazł rannego wilka. Michał przystanął, rozglądając się dookoła. Nic. Cisza. Już miał zawrócić, kiedy zza drzew usłyszał znajomy dźwięk, ciche skomlenie. Obrócił się i zobaczył Watahę. Wilk stał na skraju polany, a obok niego, ku zaskoczeniu Michała, znajdowały się dwa mniejsze wilki. Były to młode, ich szczenięta. Michał poczuł, jak nogi robią mu się ciężkie. To, co widział, było nie do uwierzenia. Wataha wrócił, ale nie sam. Wilk podszedł bliżej, jakby chciał pokazać człowiekowi swoje nowe życie, swoją rodzinę. Michał zrozumiał wtedy, że Wataha nigdy go nie opuścił całkowicie. To, że znalazł towarzystwo innych wilków, nie oznaczało końca ich więzi. Wilk chciał, by Michał wiedział, że teraz ma swoją własną rodzinę, ale zawsze będzie pamiętał o nim, o człowieku, który uratował mu życie. Michał spędził długą chwilę na polanie, patrząc na wilka i jego młode. Wataha siedział w spokoju, jakby dawał mu czas na zrozumienie tego wszystkiego. Michał poczuł spokój, jakiego dawno nie doświadczał. Życie zawsze znajdzie sposób, by iść naprzód, to była lekcja, którą Wataha mu zostawił. Kiedy Michał w końcu wrócił do swojej chaty, wiedział, że nie jest sam. Przedświt obudził Michała swoim charakterystycznym, złotym blaskiem odbijającym się od śnieżnych zasp. Ostatnie dni były spokojne, choć pustka po odejściu Watahy wciąż ważyła na jego sercu. Tego ranka Michał postanowił wyruszyć na dłuższy spacer, by zebrać myśli i wypełnić czas. Przemierzając leśne ścieżki, czuł, jak mroźne powietrze koi jego nerwy, przypominając mu, jak bardzo zależy mu na naturze, która była zarówno jego schronieniem, jak i towarzyszem. Gdy dotarł do polany, gdzie wcześniej widział ślady łap, usłyszał coś, co kazało mu natychmiast się zatrzymać. Z początku wydawało się, że to tylko wiatr szepcze między gałęziami, ale po chwili usłyszał wyraźne skrzypienie śniegu pod czyimiś stopami. Michał zamarł, nasłuchując. W tej głuszy każda odmienność budziła niepokój, a jednocześnie ciekawość. Po chwili z mgły wyłoniła się postać. Była to kobieta, ubrana w ciężki płaszcz i szalik zakrywający prawie całkowicie jej twarz. Jej kroki były niepewne, jakby szukała drogi lub kogoś, kto mógłby jej pomóc. Michał, mimo swojej samotniczej natury, podszedł bliżej, nie chcąc jej zaskoczyć. Przepraszam, czy wszystko w porządku?
Zapytał, jego głos łagodny, choć w środku czuł lekkie napięcie. Kobieta uniosła wzrok. W jej oczach było coś, co natychmiast przyciągnęło uwagę Michała, mieszanka zmęczenia i determinacji. Szukam kogoś, odpowiedziała cicho. Może pan mi pomóc? Michał skinął głową, gestem zapraszając ją bliżej. Jej obecność była niespodziewana, a jego myśli zaczęły krążyć wokół możliwości. Czy była tylko przypadkowym wędrowcem, czy może jej pojawienie się w tej odległej części lasu miało związek z czymś większym? Razem usiedli na powalonym pniu drzewa, a kobieta, po kilku głębokich oddechach, zaczęła opowiadać swoją historię. Nazywam się Karolina. Szukam mojego brata. Zaginął wiele lat temu. Wiem, że to może zabrzmieć dziwnie, ale ostatnio dostałam wskazówkę, że mógłby być w tej okolicy. Michał poczuł, jak jego serce zaczyna bić szybciej. Historia Karoliny, choć z pozoru prosta, miała w sobie coś niepokojącego, jakby była fragmentem większej układanki, której części były jeszcze nieodkryte. W tym momencie kobieta spojrzała na niego z nadzieją w oczach. Pan zna te tereny lepiej niż ktokolwiek. Proszę, pomóż mi. Michał nie mógł przestać myśleć o słowach Karoliny. Jej prośba brzmiała jednocześnie banalnie i zagadkowo, a w jej spojrzeniu kryło się coś, co przypominało mu własną przeszłość, stratę i desperacką chęć znalezienia odpowiedzi. Chociaż wolał trzymać się na uboczu, poczuł, że nie może odmówić. W końcu znał te lasy lepiej niż ktokolwiek inny, a poczucie obowiązku wobec kobiety, która wydawała się tak zagubiona, zaczęło dominować nad jego instynktem samotnika. Gdzie ostatnio widziano twojego brata? Zapytał Michał, starając się, by jego głos brzmiał spokojnie. Karolina się zawahała. W jej oczach pojawił się cień niepewności, jakby ważyła, ile prawdy może wyjawić. W końcu odetchnęła głęboko. Nie wiem dokładnie, zaczęła. To było dawno temu. Był strażnikiem leśnym, tak jak pan. Pracował w tej okolicy, ale pewnego dnia po prostu zniknął. Ostatnią wskazówkę otrzymałam od starego przyjaciela rodziny. Powiedział, że ktoś go widział w tych lasach niedługo przed tym, jak przepadł bez śladu. Michał zmarszczył brwi. Historia brzmiała znajomo, jakby echo dawnych opowieści, które słyszał od starszych mieszkańców okolicy. Spojrzał na Karolinę i dostrzegł, jak kurczowo zaciska dłonie na materiale płaszcza, próbując ukryć emocje. Czy to było w okolicy polany? Zapytał, wskazując w kierunku miejsca, które znał z własnych wędrówek. Karolina skinęła głową. Michał poczuł dreszcz przechodzący przez jego ciało. Polana, o której mówiła, była miejscem, gdzie sam znalazł watachę.
To nie mogło być przypadkowe. Musimy tam pójść, powiedział po chwili, z determinacją w głosie. Ruszyli razem, Michał przodem, prowadząc Karolinę przez śnieżny las. W miarę jak zbliżali się do polany, atmosfera stawała się coraz cięższa. Cisza między nimi była pełna napięcia, a każdy krok wydawał się głośniejszy niż zwykle. Michał czuł, jak wspomnienia z tamtego dnia, gdy znalazł rannego watachę, zaczynają ożywać. Czy to możliwe, że historia wilka i historia brata Karoliny były ze sobą powiązane? Gdy dotarli na polanę, Michał zatrzymał się nagle, a Karolina spojrzała na niego z pytaniem w oczach. Tutaj zaczyna się coś, czego możemy nie zrozumieć od razu, powiedział cicho. Ale musisz być gotowa na to, co znajdziemy. Kiedy Michał i Karolina wkroczyli na polanę, świat wokół wydawał się dziwnie nieruchomy. Wysokie świerki, otaczające to miejsce, tworzyły ścianę ciszy, a śnieg zalegający na ziemi błyszczał w porannym świetle niczym lustro. Karolina przystanęła, a jej wzrok zatrzymał się na starym, powalonym pniu na środku polany. To tutaj? Zapytała cicho, jej głos niemal nieśmiało przebijał się przez ciężką ciszę. Michał przytaknął, nie odrywając wzroku od pnia. To właśnie w tym miejscu znalazł watachę, rannego i bezradnego. Teraz to miejsce wydawało się naznaczone czymś więcej, jakby nosiło w sobie ślady czyjejś obecności, której Michał wcześniej nie dostrzegł. Zbliżył się powoli, czując dziwną mieszankę napięcia i niepokoju. Kiedy znalazłem wilka, leżał dokładnie tutaj, powiedział, wskazując na ziemię tuż obok pnia. Był ranny i samotny. Myślałem, że to zwykły przypadek, ale może to coś więcej. Karolina podeszła bliżej, jej oczy dokładnie lustrowały teren, jakby szukała czegoś, co mogłoby wyjaśnić zagadkę. Po chwili jej wzrok przyciągnęło coś ukrytego pod warstwą śniegu. Schyliła się i delikatnie odgarnęła biel, odsłaniając coś, co wyglądało na fragment starej skóry, niemal przegniłej, ale wciąż rozpoznawalnej. To należało do niego, szepnęła, a jej głos zadrżał. Michał podniósł kawałek skóry i zauważył wyblakłe inicjały na jednym z rogów. Serce zabiło mu szybciej. To były inicjały brata Karoliny, Andrzeja. Chociaż przedmiot był zniszczony przez czas i warunki atmosferyczne, nie było wątpliwości, że wskazywał na obecność zaginionego mężczyzny w tym miejscu. Andrzej. Karolina powiedziała jego imię z czułością, jakby chciała przywrócić go do życia samym dźwiękiem. On tutaj był. Ale co się z nim stało? Michał odwrócił wzrok w stronę lasu, próbując poukładać myśli.
Wilk, którego znalazł, musiał mieć jakiś związek z Andrzejem. Ale jak? Czy mężczyzna próbował uratować Watachę, tak jak zrobił to Michał? A może wydarzyło się coś, co zmusiło go do pozostawienia śladów, ale nigdy nie pozwoliło mu wrócić? Nagle Michał poczuł znajomy dreszcz, jakby był obserwowany. Spojrzał w kierunku, z którego usłyszał lekki trzask gałęzi. Po chwili, na skraju polany, pojawiła się znajoma sylwetka. Wataha! Wilk stał nieruchomo, patrząc na nich swoimi przenikliwymi, złotymi oczami. On wie, powiedział Michał z pewnością w głosie. Wataha coś widział. Może nawet był tam. Karolina spojrzała na wilka z niedowierzaniem, jakby po raz pierwszy zauważyła, że to stworzenie nie jest zwykłym zwierzęciem. Michał poczuł, jak napięcie osiąga zenit. Było jasne, że następne chwile przyniosą odpowiedź na pytania, które oboje bali się zadać. Wataha stał nieruchomo, a jego spojrzenie przeszywało Michała i Karolinę niczym ostrze. Las wydawał się zamierać w oczekiwaniu. Michał zrobił krok w stronę wilka, czując, że ten moment jest kluczowy, jakby Wataha był strażnikiem sekretów ukrytych w głębi lasu. On coś wie, powtórzył Michał, spoglądając na Karolinę. Kobieta przytaknęła, a w jej oczach pojawiła się mieszanka strachu i nadziei. Wataha uniósł łeb, jakby chciał zwrócić ich uwagę na coś za sobą. Powoli odwrócił się i zaczął iść w głąb lasu, co kilka kroków oglądając się na nich, jakby ich zapraszał. Michał i Karolina ruszyli za nim, czując, jak napięcie wypełnia każdy ich krok. Ścieżka była wąska i kręta, a śnieg pod butami trzeszczał głośniej, niż by tego chcieli. Wilk prowadził ich pewnym krokiem, aż dotarli do miejsca, które wyglądało, jakby czas się w nim zatrzymał. Na środku małej polany, otoczonej starymi dębami, leżał drewniany krzyż. Był prosty, z wyraźnie widocznymi śladami upływu czasu, ale nie można było pomylić go z niczym innym. Karolina zakryła usta dłonią, a jej oddech przyspieszył. Michał podszedł bliżej, czując, jak serce bije mu w piersi. Na krzyżu ktoś wyrył imię, Andrzej W. To on, wyszeptała Karolina, a jej głos zadrżał. To tutaj został. Wataha usiadł obok krzyża, jakby chciał przypieczętować prawdę. Michał poczuł falę emocji, smutek, ulgę, a przede wszystkim poczucie, że tajemnica, która ich prowadziła, została wreszcie rozwiązana. Próbował kogoś ratować, powiedział Michał, wskazując na wilka. Może to był właśnie Wataha, a może inny wilk. Ale coś poszło nie tak. Karolina uklękła przy krzyżu, dotykając go delikatnie.
Łzy spływały po jej policzkach, ale w jej spojrzeniu było coś więcej niż żal. To była wdzięczność za odpowiedź, choć bolesną, i za to, że po latach poszukiwań wreszcie wiedziała, gdzie jest jej brat. Michał spojrzał na Watahę. Wilk wstał i podszedł bliżej, delikatnie trącając Karolinę nosem, jakby chciał ją pocieszyć. Potem spojrzał na Michała, a w jego oczach pojawiło się coś, co Michał zrozumiał bez słów. Wdzięczność i pożegnanie. Idź, przyjacielu, powiedział cicho Michał. Twoje miejsce jest tutaj. Wataha odwrócił się i zniknął w głębi lasu, a Michał i Karolina zostali sami na polanie, stojąc obok krzyża Andrzeja. Wiedzieli, że ich życie już nigdy nie będzie takie samo, ale mieli poczucie, że odnaleźli nie tylko odpowiedzi, ale i coś więcej, zrozumienie, które połączyło ich losy z duchem tego miejsca.